Wszyscy prowadzący zajęcia w programie MBA-SGH mają przekonanie, że ich zajęcia są najważniejsze i najbardziej potrzebne. Ja na szczęście jestem w takiej sytuacji, że moje zajęcia rzeczywiście takie są. Nazywam się Jacek Miroński i w programie MBA-SGH prowadzę zajęcia pod tytułem Zachowania w organizacji. W czasie tych zajęć można zrozumieć, czy dzięki tym zajęciom można zrozumieć to, jak funkcjonuje fundamentalny, jeśli nie najważniejszy aspekt każdej organizacji, czyli pracujący w nim ludzie. Można dzięki studiom przypadków, które odwołują się do rzeczywistych sytuacji, zrozumieć, na czym polega rola menadżera i jak tą rolę wypełniać w sposób efektywny, z korzyścią dla organizacji i pracujących w niej ludzi. Zachęcam do udziału w zajęciach, bo może być to ważne doświadczenie zawodowe, ale również osobiste, ponieważ rozumienie innych jest przydatne tak w pracy, jak i poza nią.